A nie ma ty jak kolejny piękny dzień w Los Santos. Tyle, że no dzień bynajmniej nie jest zbytnio słoneczny, ale przynajmniej jesteśmy w Los Santos. Słuchajcie, drodzy widzowie, przyszły święta do Los Santos. Właśnie ściągnąłem moją piękną maskę konia, aby napić się tego pięknego Heinekena Zero, bo to jest oczywiście Heineken Zero. A oczywiście oprócz tego, że przyszły święta w Los Santos, to również przyszły święta u nas w naszej pięknej Polsce, bo nie wiem, czy wiecie, ale jesteśmy właśnie jesteśmy w Szczecinie i tam mamy piękne wieżowce szczecińskie, mamy piękne ulice szczecińskie, ale nie możemy tracić czasu. Naszym celem dzisiejszym jest się przygotować na nadchodzące święta, dlatego będziemy musieli pozbyć się tego brzydkiego stroju, który mam obecnie na sobie. Ale co ważniejsze, musimy rozpętać wielką bitwę na śnieżki w Los Santos. I proszę bardzo, pijemy. Dobra, zrobiła się imprezowa atmosfera. O cholera, teraz zdałem sobie sprawę, że w sumie jestem w moim drugim mieszkaniu wypoczynkowym w Szczecinie i nie mam tutaj żadnych samochodów. No, to może być problem. W takim razie musimy zrobić wielką wyprawę, aby znaleźć jakiś samochód. Musimy znaleźć mój samochód za wszelką cenę, dlatego wykorzystajmy tej wyrzutni śnieżek, aby właśnie zneutralizować tego delikwenta. Widzowie, spójrzcie tylko na to. Czy tak wygląda wam świąteczny koń? No według mnie jak najbardziej nie, dlatego musimy wyruszyć w naszą przygodę, aby znaleźć dla mnie jakieś odpowiednie ubranie na święta. Musimy się przede wszystkim przygotować na te święta, dlatego wyjedźmy stąd. I najlepiej mógłbym zacząć już tutaj wielki rozpierdziel, ale z tego co widzę nie mogę używać mojego wyrzutnika. Nie mogę używać mojego wyrzutnika śnieżek. Kiedy jestem w samochodzie i to mi się bardzo nie podoba. Nie mogę też używać chyba moich flar, ale za to mogę użyć tego, tylko nie wiem, jak się używa maczety w samochodzie i właśnie rozwaliłem się. I właśnie mój samochód zniknął. Nie podoba mi się to, dlatego zamierzam go rozwalić. I ten samochód chyba niezbyt się tym przejął. Właśnie zostałem zabity. Dobra, wracając, myślę, że wiem już, co zrobię. Zamierzam ukraść przede wszystkim, zamierzam ukraść ten wóz strażacki bardzo piękny. No mamy już jakieś tam źródło transportu, więc teoretycznie możemy już jechać. Co prawda driftuję w cholerę tym, ale jakoś sobie poradzimy, widzowie. Widzowie, musimy znaleźć dla nas jakieś odpowiednie ubranie na święta, a ja znam tylko jedno odpowiednie miejsce, w którym możemy znaleźć jakieś odpowiednie ubranie. Jest to sklep z ubraniami na rynku szczecińskim, dlatego jedziemy. Tutaj jest właśnie główna ulica Szczecińska. Za chwilę dotrzemy do mojego szczecińskiego apartamentowca, w którym trzymam moje samochody, ale najpierw musimy zadriftować tym tak, że sam Dis Disowski nam będzie zazdrościć i mamy to. Możemy wejść do naszego pięknego domu. Wstawaj, koniu, i wbijamy. Wybierzmy sobie tutaj jakieś interesujące nas auto. Kurde, taki Sanchezik. Musimy wybrać najbardziej świąteczne auto. Myślę, że kupimy sobie dzisiaj auto jakieś, albo jakieś tak odwalimy, że będzie ultra świąteczne. Musimy wybrać jakieś śmieszne auto. Czy Zentorno jest śmiesznym autem? Szczerze wątpię. Czy to coś jest śmiesznym autem? Też szczerze wątpię. Czy Banshee jest jakimś śmiesznym autem? No ja myślę, że szczerze wątpię. Czy to jest jakimś dobrym autem? Też nie. To już prędzej, ale myślę, że najbardziej świątecznym autem jest to. Dlatego wsiadamy tutaj i jedziemy zrobić zakupy. Wyjeżdżamy na zakupy świąteczne, tak jak to przystało na prawdziwego konia, bo nie możemy wchodzić w jakimś nudnym szlafroku po pięknym, zimowym Szczecinie. Musimy się ubrać jak ludzie, jak prawdziwy święty Mikołaj, jeśli mamy rozwozić prezenty. I jesteśmy w pięknym sklepie z ubraniami, w którym na pewno znajdziemy Odpowiednie dla nas ubranie. Nie, nie podoba mi się. Tu idziemy stąd. Tutaj jakiś pan się chyba dobrze bawi. Proponuję go rozwalić, jak już tutaj jesteśmy, bo bardzo mi się nie podoba, że zaśmieca to miejsce i dlatego chyba nie. Chyba nie chcę jednak z nim walczyć, bo wydaje mi się, że mogę nie mieć zbyt dużych szans w człowieku, który siedzi w opancerzonym samochodzie. Idziemy zrobić zakupy. Dzień dobry, szanowni pani koledzy i panie koleżanki. Dlaczego stoicie tutaj jak gdyby nigdy nic pod tym luksusowym sklepem biżuterią? Czyżbyście chcieli dokonać masowej kradzieży? Myślę, że was od tego powstrzymam. Ho, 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 ho. Widzicie? Widzicie? Widzicie, jakie ja mam zasługi dla tego pięknego miasta Szczecina? Widzicie, jak ja dbam o bezpieczeństwo w tym mieście. Co prawda, w Szczecinie, z tego co mi wiadomo, nie ma zbyt dużo śniegu, ale to ma znaczenie. Jeśli mieszkacie w Szczecinie i to oglądacie, to możecie powiedzieć, czy zobaczyliście może mój motocykl przejeżdżający obok waszego domu, nie wiem. Może akurat ktoś tutaj mieszka w pięknym mieście Szczecin. Chociaż czy w Szczecinie ktokolwiek w ogóle mieszka? Nie wiem, nie mieszkam w Szczecinie w każdym razie. Ja jestem tutaj tylko na wakacjach. Więc no, możemy tutaj wejść. I oczywiście tu mi się też nie podoba, idziemy stąd. Oj, to się nazywa porządny sklep, Suburbanik. Zobaczmy, co tutaj dla nas mają. Dzień dobry. Możemy przejrzeć topy. Przejrzyjmy te topy. Jest! Topy świąteczne, koszulki, zobaczmy. Mamy czerwoną świąteczną koszulkę. Kupmy je sobie wszystkie. Tutaj mamy pięknego reniferka. Mamy pana garniaka, który jest tak naprawdę bałwankiem. Mamy pana skrzata. Chcę być panem skrzatą. Dzisiaj mamy konia skrzata. Zobaczmy, swetry. Jakieś brzydkie swetry tutaj mamy. Nie podobałem. O, ten by był nawet całkiem okej, ale myślę, że się powstrzymam, bo chciałbym jednak być takim elfem albo taki. Taki elficki sweter możemy sobie kupić. Myślę, że jednak zostanę przy mojej autorskiej koszulce a la pan Skrzat i jeszcze możemy sobie taką marynarkę Skrzata kupić. I jak wy mi teraz powiecie, że wy nie zostawicie łapeczki w górę dla tej pięknej marynarki Skrzata, to mi będzie smutno w tym momencie, no nie? Patrzcie na tego konia. Patrzcie na jego twarz, jak on po prostu się na was patrzy i widzicie już po prostu, patrzycie się na niego i już wiecie, że to jest prawdziwy konioskrzat po prostu. Mam piżamy jeszcze, ale myślę, że piżamy nie będziemy kupować. Zobaczmy natomiast, czy mamy tutaj jakieś piękne spodnie a la skrzat. Czy mi się wydaje, czy nie ma żadnych spodni świątecznych? Halo, proszę mi tutaj dać jakieś spodnie. Buty skrzata, to jest to, czego potrzebowaliśmy od samego początku. Spójrzcie na te buty! Jest! Spodnie świąteczne! Świąteczne kalesony, pasiaste kalesony. Takie kalesony jak sobie kupię, albo spodnie skrzata. I jak wy byście teraz nie zostawili takiej łapeczki w górę dla takiego skrzata? Chociaż nie, jest zbyt jednokolorowe. No mam ochotę na takie czerwone kalesony albo spodnie Mikołaja. O kurde, i teraz się nazywa perfekcyjne skomponowanie po prostu czerwieni i zieleni. No chociaż chyba, żeby takie pasiaste kalesony sobie kupić. Ale świąteczne, pasiaste kalesony, jasny gwint. No i jak wy teraz możecie łapeczki w górę nie zostawić? Dla takiego konioskrzata, takiemu konioskrzatowi nie zostawić łapeczki w górę. Hej, koleżanko, widzicie, koleżanka już tutaj zostawiła łapeczkę w górę. Patrzcie, jak się na was patrzy. Koleżanka już tutaj ewidentnie zostawiła łapeczkę w górę. Teraz pozostaje nam tylko jedna rzecz, aby nasze święta były w pełni spełnione. Zapytać się, co to jest. Otóż to odpowiedź jest prosta. Musimy je wpierdolić. Ej, ty! O! O!
Brat chyba na swój sposób przeżywa święta. No dobra, słuchajcie, ja chciałbym wam wpierdzielić. Dlatego bardzo szanownie proszę o zatrzymanie się tutaj, bo robimy wielką bitwę na śnieżki. <laughs> Ale headshota jej Ej, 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 ale ci headshota. Ej, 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 ja ci headshota zawaliłem. Ej, nie uciekaj stąd. To był legalny headshot. Mam prawo zawalić każdemu headshota. Prawda? Są święta. I mam do tego święte prawo. Tam widzę, ten chłop sobie lata. Niech sobie lata, ja mu nie przeszkadzam tak właściwie. Najprawdopodobniej mnie zabije za chwilę, bo tak wygląda GTA w dzisiejszych czasach. Znaczy, tak wygląda Szczecin w dzisiejszych czasach, że jacyś miliarderzy sobie tutaj jak gdyby nigdy nic latają. Lampy uliczne na ziemi stoją. I w sumie to jakieś losowe konie w ubraniach skrzata podbiegają do ciebie i dają ci w serducho, prosto. Łamią ci serce za pomocą śnieżki. No cóż, to trochę przykry los czeka naszych Szczecinian, ale z drugiej strony, hello, jesteśmy w Szczecinie, prawda? To tutaj się przecież zaczął wielki protest gdański, no nie? To tutaj właśnie obaliliśmy PRL i widzicie, jak piękne jest teraz rozwinięte nasze miasto. O cholera jasna! Słuchajcie, nie możemy... Nie mam wyboru. Ja tego nie chciałem, ale mnie do tego zmusili. Teraz musimy zrobić to, co przystało na każdego porządnego konioskrzata. Musimy pokonać policję za wszelką cenę. Zaraz zaczną nas śledzić. Oni chcą zatrzymać wielką rebelię skrzatów. Oni chcą odebrać prawa skrzatom. Musimy ich zatrzymać za wszelką cenę. Nie możemy na to pozwolić. Musimy stąd uciec przede wszystkim, bo ja nie pozwolę na to, żeby odebrali moim bratom skrzatom prawa. Co prawda nie jestem w pełni skrzatem, jestem pół skrzatem, pół koniem. Nie wiem, z jakiego związku to wyszło, ale może nie rozmawiajmy o tym teraz. A! Ojej, coś czuję, że może być już po mnie, moi drodzy. Słuchajcie, moi drodzy, jest tylko jedno miejsce, do którego możemy się udać. Zapytać się, co to jest za miejsce? Zgadliście, jest to klub nocny Heinekena. Musimy tam pojechać jak najszybciej się da. W międzyczasie strzelajmy do jakichś ludzi, żeby przypomnieć Szczecinianom, kto tu rządzi, że tak naprawdę to nie jest miasto ludzi, to nie jest miasto Szczecinian, to jest tak naprawdę miasto koni. Koni i skrzatów. Niech żyje wieczny sojusz pomiędzy koniami i skrzatami, ale teraz zrobiło się trochę niebezpiecznie, bo Szczecinianie chcą nas za wszelką cenę wyeliminować. Ale my im się nie damy. Jesteśmy skrzatami. Jesteśmy wielkimi skrzatami. Jesteśmy aryjskimi skrzatami i nie damy się jakimś słowiańskim Polakom, jakimś słowiańskim Szczecinianom nas pokonać. O, było blisko. Dobra, jesteśmy na lotnisku szczecińskim. Wielkie szczecińskie lotnisko. Niestety wjechałem pod górę przez przypadek, ale wszystko jest okej. Chociaż nie chcą mnie wpuścić. Niech żyje rewolucja! A! Dobra, dostaliśmy się bez większych problemów na szczecińskie lotnisko. Teraz musimy tylko znaleźć tutaj jakąś odpowiednią maszynę. Jest! Jest ta piękna maszyna. Musimy ją teraz pięknie ukraść. Pięknie poprosimy jej właściciela, którego nie ma. Jak głosi stare, stare szczecińskie przysłowie. Jeśli nie widać właściciela, to znaczy, że jest to twoje. Znalezione, nie kradzione. Dlatego bierzemy ten piękny samolot, który jest teraz mój. Odlatujemy z lotniska w Szczecinie. Jak widać, jest tutaj szczecińska ochrona graniczna czy coś. Pytacie się, dlaczego ukradłem ten piękny samolot? Słuchajcie, moi widzowie, odpowiedź jest prosta. Widzicie ten budynek? Tam jest mój klub nocny. Klub nocny Heinekena. I dolecieliśmy. Miłej podróży. Myślę, że możemy zostawić ten samolot samemu sobie. Niestety, z tego co widzę, wciąż nie zgubiliśmy do końca szczecińskiej policji. Więc będziemy musieli się jeszcze na chwilę ukryć. Ale już niedługo, moi drodzy, już za niedługo wielkie szczecińskie skrzaty będą wolne. Ale jeszcze nie nadszedł na to czas. Jeszcze nie czas, aby w końcu szczecińskie skrzaty były wolne. Z tego co widzę, oni gdzieś tutaj jeżdżą. Ale my im się nie damy. My im się nie damy. Jesteśmy wielkim konioskrzatem. My się nie damy jakimś Szczecinianom pomiatać, prawda? Ale chyba będziemy musieli się przebić. Chyba będziemy musieli przebić, bo nie wpuszczą mnie do mojej... Nie wpuszczą mnie do mojego domu. Nie wpuszczą mnie do mojego klubu. Puśćcie mnie, proszę. To moje miejsce. O, jednak mnie wpuścili. Witamy w klubie Heineken. Jedyne, co nam pozostaje w tym momencie, to się tutaj schronić. To jest tak naprawdę siedziba ruchu oporu skrzatów. Bo nie wiem, czy wiecie, ale właśnie skrzaty są tutaj uciskane. To jest mój kolega, nazywa się Tomek. I on jest właśnie skrzatem też, tylko on się ukrywa. On się musi ukrywać niestety. Jak widać, skrzaty zaoszczędziły 57 tysięcy złotych. Jak się okazuje, skrzaty są bardzo przedsiębiorcze. Słuchajcie, aby przywrócić skrzatom chwałę, na którą zasługują, pozostaje nam do zrobienia tylko jedna rzecz. I ta rzecz, z tego co widzę, jest po drugiej stronie, kurde, całego kanału, więc pierwszą z tych rzeczy jest rozwalenie tej opony, bo mi się nie podoba. Nie podoba mi się, że ta opona tej stoi. Nie powinna tej stać, bo obraża to moje uczucia religijne i obraża to moje poczucie płci. Ta opona tej powiedziała, że ja nie jestem tak naprawdę koniem, tylko ja jestem źrebiem i jestem z tego powodu bardzo niezadowolony. Zamierzam ją zniszczyć. Wracając, przed nami właśnie jedziemy ostatnią nadzieją szczecińskich skrzatów na wyzwolenie spod złych Szczecinian, złych słowiańskich Szczecinian. Jeśli chcemy udowodnić, że skrzaty tak naprawdę są potężne, że skrzaty tak naprawdę są wielką siłą geopolityczną na arenie szczecińskiej, to pozostaje nam zrobienie tylko jednej rzeczy. A tą rzeczą jest udowodnienie ostateczne i zachęcenie skrzatów do walki. I zdecydowanie nie jest tym wywalenie się jak ostatni głupek i śmierć. Natomiast jest nim zdecydowanie plan, który zaraz wam przedstawię. Słuchajcie, zadajmy sobie jedno pytanie. Czy aby skrzaty mogły w końcu być wolne w Szczecinie? W końcu być wolne od złych Szczecinian, które je prześladują? Czy mogą one żyć, jeśli większość szczecińskich skrzatów nie przyznaje się do tego, że faktycznie są skrzatami? Czy wtedy w końcu osiągniemy wolność? Czy wtedy w końcu pokażemy siłę skrzatów szczecińskich? Otóż to nie. Dlatego musimy zachęcić każdego osobnego skrzata w Szczecinie, aby pokazał się, aby zawalczył. A jaki jest najłatwiejszy sposób, aby zachęcić wszystkie szczecińskie skrzaty do walki? Odpowiedź jest bardzo prosta. Wystarczy tylko wbić się do szczecińskiej bazy wojskowej i rozpierdolić połowę czołgów, które tam istnieją. Wtedy zachęcimy wszystkie szczecińskie skrzaty do walki. Ale żeby to zrobić, musimy najpierw pokazać po drodze faktyczną siłę szczecińskich skrzatów. Może wam się wydawać, że są silne, ale jak widać, są też głupie. Jak widać, skrzaty szczecińskie są również głupie, więc Tracą swoje samochody, swoje pojazdy z rakietami, więc nie pozostaje nam nic innego jak przeniesienie do drugiego, najbardziej świątecznego samochodu, jaki mamy, czyli mojego Zentorno. Zapytacie się, dlaczego jest tak bardzo świąteczny? Otóż to odpowiedź jest bardzo prosta, jest bardzo podobny do Mikołaja. Zapytacie się dlaczego? Otóż to zarówno moje Zentorno, jak i Mikołaj lubią przejeżdżać dzieci. Tylko my teraz idziemy, od razu możemy tutaj jakiegoś złego szczecianina, który chce nas ewidentnie zniszczyć, pokonać. To jest po prostu obraza, to jest dla mnie obraza, że te piękne drogi zrobione przez naszych kochanych szczecińskich skrzatów są używane przez sam nie wiem kogo, przez jakichś złych Szczecinian po prostu, którzy przybyli, którzy najechali naszą krainę i którzy teraz, jak zapewne widzicie, korzystają z dróg zbudowanych przez naszych biednych niewolników. Musimy ich wszystkich wyzwolić. Dlatego teraz moglibyśmy się teoretycznie wbić od frontu, ale na co komu wbicie się od frontu, skoro możemy się wbić najbardziej charakterystyczną ścieżką, jaka istnieje w tej grze, czyli tą ścianą. I dzień dobry. Szczecinianie są głupi i nie widzą, że tutaj jestem, bo ukryłem się w tym momencie za tym samochodem, dzięki czemu ten czołg nie wie, że ja tutaj jestem. Oczywiście on nie zastanawia się, dlaczego siedzi tutaj samochód, o którym nikt nic nie wie. On po prostu widzi, że to jest ten samochód i pewnie jest to samochód szefa. O, ja oczywiście jestem szefem ruchu oporu skrzatów, ale w tym momencie musimy wsiąść do tego myśliwca. Jesteśmy gonieni. W tym momencie oni chcą nas zatrzymać. Wiedzą, jak to się dla nich skończy. Wiedzą, że dzięki temu wyzwolimy te skrzaty. Żartowałem, tak naprawdę wyskoczyłem spadochronem, podczas gdy oni myśleli, że uda im się mnie pokonać. Oni myśleli, że uda mi się pokonać wielkiego konia skrzata. Ale tak naprawdę ja jestem niepokonany. Myśleli, to była zmyłka tak naprawdę. Tak naprawdę to była zmyłka. Przez to, że ukradliśmy im wcześniej myśliwiec, to teraz oni się tego nie spodziewają. I teraz wystarczy zrobić coś takiego, że damy mu prosto w łepetynę. I w tym momencie on jest bezbronny. On jest bezbronny, bo dostaje jeszcze raz w łepetynę. W tym momencie dostanie jeszcze prosto w serce. Właśnie zdobyłem jego serce. I właśnie on dostał jeszcze raz w głowę. I jeszcze raz. Dzięki czemu już się nie będzie niczego spodziewać. Już się nie będzie spodziewać tego, co ja teraz zrobię. I właśnie kradniemy teraz to. I widzicie, on się niczego nie spodziewa. On tyle razy dostał w głowę, że ma po prostu całą głowę w śniegu i dzięki temu nie widzi, jak my tutaj właśnie kradniemy ten myśliwiec. Co prawda właśnie się zorientował, najprawdopodobniej po tym, że to usłyszał. Ale my nie mamy czasu, moi drodzy. Musimy lecieć! Musimy lecieć! Bo nie ma czasu! I chyba nam się udało. Musimy lecieć! Musimy lecieć. Mamy tylko jeden cel, czyli dokonać zemsty za tych wszystkich szczecińskich skrzatoniewolników, którzy zostali brutalnie zaatakowani, którzy zostali brutalnie najechani. Teraz, kiedy już mamy myśliwiec, możemy zrobić dwie rzeczy. Po pierwsze, możemy uciec ze Szczecina i możemy być w końcu wolnym konioskrzatem w tej pięknej krainie zwanej Polską. Albo możemy dokonać samobójczego ataku. Możemy w ten sposób zachęcić szczecińskie, biedne szczecińskie skrzaty do walki. Myślę, że odpowiedź jest oczywista. I właśnie do niej lecimy, właśnie lecimy. A więc, moi drodzy, skoro zrobiliśmy już tutaj wystarczający rozpierdziel, aby wszystkie szczecińskie skrzaty wiedziały, że powinny stawić się do walki, możemy przejść do ostatniego punktu naszego zadania. Zapytać się, gdzie zamierzamy się rozbić, gdzie zamierzamy popełnić samobójczy atak. Otóż to, moi drodzy, nie ma żadnego innego wyjścia niż w sklepie z ubraniami, który nas zawiódł. Słuchajcie, ten sklep z ubraniami chciał nas zatrzymać przed staniem się skrzatem. Tam sprzedawanie ubrań dla skrzatów jest zabronione, dlatego musimy pokazać im, jak kończą ci, którzy represjonują skrzaty. Bo nie możemy pozwolić na to, żeby jakiś sklep mówił nam, skrzatom, jak możemy się ubierać. Dlatego módlcie się. A! Tak właśnie kończą, zapamiętajcie sobie. Tak kończą sklepy, w których nie sprzedaje się odzieży dla skrzatów. Mam nadzieję, że ten odcinek pokazał wam, żeby nie zadzierać ze skrzatami. Jak widzicie, sklep ten jest zamknięty. Jeśli historia tego konioskrzata, który postanowił podjąć walkę ze złymi władzami Szczecina, które represjonowały biedne skrzaty, was zainspirowała do zorganizowania wielkiego, wielkiego powstania skrzatów, nie wiem, na przykład w Warszawie albo w waszym rodzinnym mieście, to zostawcie łapeczkę w górę, ja się z wami żegnam. Jeśli chcecie więcej zobaczyć GTA na tym kanale, to zostawcie oczywiście subskrypcję, ale ja się z wami żegnam. Byłem Igmart, adios.